Pierwsi uczestnicy siódmej edycji sportowej imprezy Gdańsk Biega kierowali się w kierunku Mola w Brzeźnie już przed godziną jedenastą.
Trzeba się trochę poruszać.
A pogoda nie przeszkadza?
Jakoś damy radę.
Siły? Tak, jest dużo. Lepiej wyjść z domu niż siedzieć cały dzień przed telewizorem.
O jedenastej czterdzieści pięć biegacze rozgrzewali się w rytmach tanecznej zumby. Wystartowali w samo południe, choć byli i tacy, którym kilku minut rano zabrakło.
Co się dzisiaj wydarzyło? Dlaczego się spóźniliście?
Chorek na Słowackiego.
Ale też, że mamy dwójkę dzieci.
To nietypowy bieg, bo zawodnicy nie mają numerów startowych, nikt też nie liczy im czasu. Pomimo tego pierwszeństwo na mecie to zawsze powód do dumy.
Kiedyś trenowałem i biegałem tak, że tak powiem, wyczynowo. Teraz to jest właśnie bardziej dla, dla przyjemności, dla zabawy. Tak ciężko jest pogodzić sport z, z innymi rzeczami.
A takie symboliczne zwycięstwo to też zwycięstwo dzisiaj?
Oczywiście, że tak. <laughs> Przynajmniej będę miał ładne zdjęcie do kolekcji.
Ja z mamą często biegam też, czasami z kuzynem i no, no i po prostu.
Rodziców nie widzę, to znaczy, że zostali w tyle?
Tak.
Ale numer. Gdzie są, jak myślisz?
No pewnie tam gdzieś niedaleko, bo ja szybciej wystartowałem.
Czyli kondycji mogą pozazdrościć synowi.
No tak.
Powodem do dumy może być też po prostu przekroczenie mety.
No, dziękuję, że pani wyczekała. Bo na drugim okrążeniu już miałem kryzys dosyć poważny, ale myślę, że najważniejsze, że wszyscy starają się dobiec. Czas się nie liczy, biegamy dla zabawy.
Ku zdziwieniu niektórych to nie pogoda sprawiła dzisiaj biegaczom najwięcej trudności.
Jak się biegło?
O matko, ciężko, ale fajnie bardzo. Po piachu najtrudniej, prawda?
No, bardzo.
Najtrudniej było, najtrudniej po piachu, ale potem weszliśmy na, na tą ścieżkę leśną, parkową. No i już wtedy lepiej.
Jaki dystans wybraliście?
E, ten krótszy, trzy, no to jest taki dystans urzędniczy bardziej. Ale daliśmy radę, prawda? Dobiegliśmy tutaj biegiem, nie spacerem, także no było fajnie. W przyszłym roku może sześć.
Czy ten wspólny dzisiejszy bieg to była może randka?
E, Nie, my już randek nie potrzebujemy, aczkolwiek było to miłe urozmaicenie dla nas, to było miłe spędzenie czasu, mimo że piasek dał się dzisiaj we znaki i bez wątpienia będziemy to jutro czuć w naszych nogach.
Szczególnie z tą imprezą związany jestem od samego początku, jak kilka lat temu, kiedy startowaliśmy, kiedy na pierwsze, pierwszą edycję Gdańsk Biega przyszło czterysta osób, wtedy zaczynaliśmy, ale to było kilka lat temu. Teraz widzimy, że mimo e, niesprzyjających warunków, a zawsze Gdy był Gdańsk Biega, zawsze było słońce i zawsze było niebieskie niebo. Dopiero pierwszy raz mamy taką sytuację, że pada deszcz i jest trochę niebo zachmurzone. Mimo to gdańszczanie przyszli bardzo tłumnie.
A za taką postawę i odrobinę słowotwórczej kreatywności
Gdańsk biega, a Dominika się nie ogląda, tylko w biegu startuje, bo swoje zdrowie od najmłodszych lat szanuje.
należy się nagroda, a w zasadzie cała siata nagród.
Jest kubek, jestem z Gdańska. Wow, Domi! No nie. Zobacz.
Co to jest?
Samsung, tak? Galaxy?
To jest chyba tablet, prawda?
To jest tablet. O, o.
W tym roku, mimo dosyć niesprzyjającej pogody, gościliśmy około czterech tysięcy uczestników. To są zarówno najmłodsi dzieciaki, które biegły razem ze swoimi rodzicami, przyjaciele, znajomi. Wszyscy pokonali trasę trzech lub sześciu kilometrów po plaży.
Gdańsk Biega powiązany jest też z akcją charytatywną, akcją, w której o co chodzi?
Chodzi o to, żeby zebrać pieniądze na operację chorego na serce jednorocznego Tymka.
I w jaki sposób zbieracie te pieniądze? Jak możemy, jak gdańszczanie mogą pomóc?
Wspólnie z Mosirem zebraliśmy podpisy na koszulkach, podpisy znanych osób, które wzięły udział w imprezie i koszulki te można licytować przez serwis Się Pomaga i nabyć w ten sposób, a pieniądze zostaną przeznaczone na operację.
Choć pogoda dzisiaj iście barowa, gdańszczanie i nie tylko gdańszczanie, bo jak usłyszałam, byli też goście z Suwałk, Białegostoku czy z Rzeszowa, zdecydowali się zamiast do baru przyjść na gdańską plażę, bo Gdańsk Biega to impreza, która z roku na rok cieszy się coraz większym zainteresowaniem i zawsze jest gwarancją świetnej zabawy, nawet jeśli pogoda nie dopisuje.